Czuwaj! Z tej strony pięćdziesiąta piąta Głogówecka Drużyna Harcerzy Bastion. W ramach kampanii Bohater przygotowaliśmy film promujący nasze miasto i naszego potencjalnego patrona, czyli hetmana polnego koronnego Stefana Czarnieckiego.
Głogówek to pięciotysięczne miasteczko leżące w województwie opolskim w powiecie prudnickim, niedaleko granicy z Czechami. Najbliższe duże miasta to Kędzierzyn-Koźle, Opole. Głogówek jest siedzibą gminy.
Nazwa miasta pochodzi od rosnących tu w średniowieczu krzewów głogów. Herb Głogówka przypomina o dawnej uprawie winogron w regionie. Niemiecka nazwa miejscowości to Oberglogau. Historycznie Głogówek leży na Górnym Śląsku, na pograniczu Kotliny Raciborskiej i Płaskowyżu Głubczyckiego. Przez miasto przepływa Osłoboga, lewy dopływ Odry. Krajobraz okolicy to przede wszystkim pola uprawne.
Głogówek istniał już w tysiąc siedemdziesiątym szóstym roku, a w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku został miastem. Przez pewien czas był stolicą samodzielnego księstwa głogówecko-prudnickiego. Jednym z jego władców był książę Bolko piąty. Dogadał się on z husytami, którzy zaatakowali księstwo i wykorzystał ich do podboju Śląska. W pewnym momencie głogówecki książę był najpotężniejszym władcą w regionie. Niestety jego jedyny syn zginął przedwcześnie, a po śmierci Bolka Głogówek wzięto do księstwa opolskiego.
W tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku miasto i okolice znalazły się w rękach rodu Oppersdorffów. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku wojska szwedzkie najechały Rzeczpospolitą Obojga Narodów, opanowując dużą część kraju. Król Jan Kazimierz Waza wraz z małżonką Marią Ludwiką i liczącym tysiąc osiemset osób dworem ratował się ucieczką na Śląsk. Schronienia udzielił mu hrabia Franciszek Oppersdorff, który ugościł króla w Głogówku. W związku z pobytem króla i jego dworu Głogówek na dwa miesiące stał się stolicą Polski.
W osiemnastym wieku po pierwszej wojnie śląskiej miasto znalazło się w granicach Prus. Wkrótce strawił je pożar. Jednak zabudowania udało się szybko odbudować. W tysiąc osiemset pierwszym roku na zamku gościł znany kompozytor Ludwig van Beethoven, ukrywający się przed wojskami nape-, napoleońskimi. W podzięce za gościnność kompozytor zadedykował miastu swoją, jedną ze swoich symfonii. Dziewiętnasty wiek był dla Głogówka spokojny, ominęła go także pierwsza wojna światowa.
Podczas plebiscytu w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku dziewięćdziesiąt sześć procent mieszkańców Głogówka opowiedziało się za wcieleniem go do Niemiec. W miasteczku stacjonował wówczas generał Karl Höfer, głównodowodzący sił niemieckich tłumiących powstania śląskie. Po powstaniu Głogówek pozostał w Niemczech. Podczas drugiej wojny światowej do Głogówka kierowano polskich robotników, którzy pracowali pod przymusem dla niemieckich gospodarzy. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez Głogówek przeszedł Marsz Śmierci, czyli kolumna więźniów obozów koncentracyjnych prowadzonych przez S S w głąb Niemiec.
W naszym mieście doszło do okropnej zbrodni, bo w miejskim parku rozstrzelano kilkunastu Żydów. W marcu w okolice Głogówka dotarł front. Armia Czerwona pokonała siły niemieckie i zajęła miasto, wcześniej je bombardując. Po wojnie miasteczko pozostało w Polsce jako część tak zwanej ziem odzyskanych. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Głogówek znajduje się w granicach województwa opolskiego.
Największą atrakcją Głogówka jest średniowieczny zamek wzniesiony przez opolskich Piastów pod koniec dwunastego wieku. Czasy świetności twierdzy przypadły na rządy Oppersdorffów. Gościli tu choćby król Jan Kazimierz Waza, poeta Jan Andrzej Morsztyn czy kompozytor Ludwig van Beethoven. Ostatni dziedzic zamku, Wilhelm Karol Jahn, opuścił go w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, uciekając przed Armią Czerwoną. Obecnie twierdza znajduje się w rękach gminy, jednak na ten moment podziwiać ją można jedynie z zewnątrz.
Zamku rozciąga się wielki park miejski o powierzchni siedemnaście hektarów. Przechadzając się alejkami, możemy natrafić na kolumnę świętego Jana Nepomucena z tysiąc siedemset czterdziestego czwartego roku. Staw parkowy i studnię Karola, przy której dawniej znajdowała się pustelnia. W parku rośnie wiele rzadkich gatunków roślin. Pojawiają się w nim też bobry, sarny, dziki, lisy, wiewiórki czy dzięcioły.
W sercu Głogówka znajduje się rynek z renesansowym ratuszem, w którym urzędują władze miasta. Dookoła placu stoją zabytkowe kamienice. Przy ratuszu można odnaleźć figurę Najświętszej Maryi Panny, Panny i fontannę.
Głogóweckie kościoły należą do najpiękniejszych na Śląsku. Odwiedzając miasteczko, nie sposób pominąć kościoła parafialnego świętego Bartłomieja, w którym można obejrzeć freski morawskiego artysty Franciszka Sebesty, zwanego Sebastianim. Warto zajrzeć również do klasztoru Franciszkanów, w którym odnajdziemy kopię domku loretańskiego.
Ciekawym miejscem jest baszta więzienna, w której dawniej trzymano przestępców. Obecnie jest ona siedzibą Muzeum Regionalnego.
Do innych ciekawych miejsc należą cmentarz żydowski w Zagajniku Olszynka czy klasztor Paulinów we wsi Mochów, w którym podczas potopu szwedzkiego i wojen śląskich przechowywano obraz Matki Bożej Jasnogórskiej. Obrzędowość naszej drużyny nawiązuje do historii siedemnastowiecznej Polski i pobytu króla Jana Kazimierza w Głogówku. Chcemy, aby naszym patronem został hetman polny koronny Stefan Czarniecki, czyli jeden z najważniejszych dowódców tego okresu, który przybył do Głogówka, aby przekonać króla, by ten, zamiast abdykować i uciekać do Francji, jak zamierzał, zebrał armię i ogłosił wojnę wszystkich stanów i wyparł najeźdźców z kraju. Czarnieckiemu i innym doradcom udało się przekonać władcę i po pięcioletniej wojnie Szwedzi zostali pokonani i w ramach pokoju w Oliwie na wiele lat zapanował między naszymi narodami pokój. W drużynie działają obecnie trzy zastępy.
Husaria, którą dowodzi wywiadowca Wojciech Fica i która liczy dziewięciu druhów, kanonierzy, w których mamy dziesięciu harcerzy na czele z wywiadowcą Kacprem Białym oraz obrońcy pogranicza zastęp Kusznicy, zwycięzcy tegorocznego rajdu Pogranicze, którymi dowodzi młodzik Dawid Grajcki, pseudonim Saper. Do podjęcia się wyzwania i przygotowania filmiku o swoim mieście i swojej drużynie nominujemy sto dwudziestą drugą Kluczborską Drużynę Harcerzy Tornado imienia Andrzeja Romockiego, pseudonim Moro, i siódmą Głuchołaską Drużynę Harcerzy Starodrzew imienia Władysława Załogowicza, pseudonim Felek. Historia waszego miasta może być ciekawsza, niż wam się wydaje. Zapraszamy na akcję Harcerskie Miasto. Czuwaj!